Dzień dobry kochani, znowu, a w sumie popołudnie dobry na vlogu Rafika. Rafik po pracy, dzisiaj piękna pogoda. W porównaniu do niedzieli, co byliśmy z Markiem, co lało, to widzieliście pewnie odcinek wcześniej. Kurczę, no dzisiaj przepięknie po pracy, więc nie omieszkam skorzystać z sytuacji i przyjeżdżam na plac zabaw. Zrobimy plac zabaw, zobaczymy co będzie. Tradycyjnie trzymajcie kciuki, a ja lecę w teren gryźć trawniki i do pierwszej znajdy, kochani. Kochaniutcy, męczę się i mocno się staram, żeby znaleźć cokolwiek w tym miejscu. Jest naprawdę bardzo ciężko. Na razie same kapselki, same puszeczki, kawałeczki, które biją dość fajnie. Teraz dopiero mam pierwszy taki w miarę fancik, na którym idzie oko zawiesić. Już Wam pokazuję. A mianowicie jest to takie coś. Takie cusik. Nie wiem, czy to jest tylko połówka, nie ma drugiej, że tak powiem, drugiego ramienia z piórami. Czy takie to jest, jakie to jest? Czymże to było? Do czego? Nie wiem, ale widocznie jakaś ozdoba. I pierwszy fant, na którym idzie zawiesić oko. No to co, pędzimy dalej. Dobra kochani, pod huśtawkami nie ma źle. Wpada pierwsze jeden euro i naprawdę już zachęca do szukania. No, dziesięć minut, dziesięć minut, pierwsza moneta. Nie to co ostatnimi razy, że się nakopało mnóstwo w chwilę. Jest kochani, jest i druga monetka, dziesięć centów, dziesięć centów. A rocznik dwa tysiące drugi, pozdrawiamy. I lecimy do przodu. To cieszy. No to mamy, kochani, kolejną monetę. Właśnie z powrotem do dołka ją wcisło. Mamy pięćdziesiąt. Dzisiaj jeszcze jej nie było. Także już jest. I lecimy do przodu. I teraz znowu mamy dwadzieścia centów. Tego nominału jeszcze nie było. A mam widzów. Hello. Hi. <laughs> No, także lecimy dalej. Cały czas tu mam pomagierów, którzy mi pomagają. Plac pełen dzieci, no niestety tak to bywa. I mamy pięćdziesiąt centów. Nagrywam film. A tu ciekawi. <laughs> Hello. <laughs> Ciekawi, co się tu dzieje.
No a teraz, kochani, jakaś nietypowa moneta wpadła. Tak jak widzicie, pięknie nie trzeba nawet zdjęcia dodawać. Jakiś Sverige pięć Kronor. Jeszcze takiej nigdy nie spotkałem. Karl szesnasty Gustaw Sverige Kroning. Nie wiem, co to za moneta. Znajdę pewnie w goglach. To wam wstawię, co to za moneta. Ale fajna. Po raz pierwszy taką mam. dwa tysiące dziesiąty rok, tak? dwa tysiące dziesiąty? Nie, dwa tysiące szesnasty. No, to lecimy dalej. A tym razem, kochani, trafiamy cacko z dziurką. Cacko z dziurką, edgecoina na papieroski. No, kiedyś ktoś paczkę fajek by za to miał. Dzisiaj niestety nie. Rafikowi wpada do kolekcji. Lecimy do przodu. Kochani, ja tam jestem zadowolony. Można powiedzieć, że godzinka i tych monetek chyba z dziesięć mam na pewno. A sobie fajnie kopię. Dzieciaki na szczęście mnie już troszeczkę odpuściły. Bo masakra, jakaś masakra, jak mnie obstąpiły. Dziury mi wykopywały. Kapsle za mnie zbierali. Normalnie nie zdążyłem jeszcze dobrze dziury sprawdzić. Chcę detektor podłożyć cewkę. A tu już but jakiś wlatuje jeden drugi, bo oni chcą zadeptywać. Matko i córko, mało brakło, by mnie pourywali to wszystko. Nic, zakopuję dziurę. Pędzę dalej. A tym razem takie cudo. Kawał mosiądzu poskręcanego. Cusik to było. Ale cusik to pierusik wie. Zabieramy. Kasa w miedzi, w mosiądzu zawsze siedzi. No i oto powód, dla którego szybko wykopki były skończone, bo tutaj były arcydzieła robione. Nowy Włóczykij, tu Zołza, a tu piękny buldożek. To jest nasza Sunia. No i kończymy.
Jeszcze tą mordę tam. Chociaż fajnie jakby trochę ten, to było bez, no.
Polecamy tą panią tutaj. Ta pani czyni cuda.
No i ten.
I również maluje piękne obrazy.
To po co mi to zawijasz?
W zależności kto co lubi.
Zawijam ci, żeby to było na jakieś pół godzinki. Żeby się suszyło, kurde.
Jest tego, prawda? Jak żywe.
Dziękuję.